Hejka, hejka, witam was na moim kanale. Welcome to channel. Jeździmy w takich rewirach tutaj. Zobaczcie, ile różnych śmieci. Znalazłem, zobaczcie, robaki takie. Piękne jakieś. A to zobaczcie, co tu leży. Patrzcie, domowe, domowe rzeczy. Patrzcie. Aluminium będzie. Kolejne. Puszki aluminiowe po rybach. Dzisiaj taka malutka torba, rekonesans. Wszystko aluminiowe, zobaczcie. Taka kupa. Wszystko zabieramy. Torebka, torba. Malutka. Ale po rybach. To by musiało być wszystko posprzątane przed tym, jak zaczyna wszystko kwitnąć. Bo to jest taki teren zarośnięty, że tu można ciężko będzie przejść. Widać podomowe produkty, że komuś się chciało tam taszczyć przez tory i to do tego drzewa, z tego drzewa tu wszystko za drzewo wrzucać wszystko. Produkty domowe. No i już jest puszeczków. Tu będzie ciężko przejść pewnie. O, tu jest wszędzie produkty. A tyle śmieci. Tu to musiała być gromada ludzi. Tam dalej się, tam dalej się nie dostanę. Ale tam z góry było pełna śmieci. Teraz to przy, przyrośnie wszystko i będzie, jak to się powie, ktoś powie to po kłopocie.
Ktoś powie po kłopocie. Ale nie dla natury. O kurczę, tu worki, zobaczcie. Tu kolejne są. Tu są kolejne złomowisko. Uuu, będzie trzeba tu przyjść z większą reklamówką jeszcze dzisiaj. Zobaczcie, tu jeszcze ile jest. Muszę dzisiaj tu przyjść. Albo jutro. Dzisiaj jeszcze muszę przyjść tu z torbą. Patrzcie, ile towaru. Tu jest, tu są wywalone po, podomowe produkty. Tu jest dużo, dużo właśnie aluminium. Zobaczcie. Aluminiowe te po dezodorantach. Tu jest pełno, tu jest pełno, tu jest pełno. Zobaczcie tu. Właśnie się ulotniłem. Idę po, po większą torbę. Większą. O wiele większą, bo ta jest za mała. Będzie kolejny odcinek. Więc jeszcze znalazłem połowę wymiary pięciometrowej. Jak wam się podoba odcinek, łapeczkę w górę. I co? Widzimy się pewnie niedługo na kolejnym odcinku z większą torbą. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego odcineczka.